Cześć, witajcie bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj przygotuję dla Was chlebki do żurku. Zapraszam! Moi drodzy, w dzisiejszym filmie chciałabym Wam pokazać, jak w szybki i prosty sposób można przygotować chlebki do żurku. Do ich przygotowania potrzebujemy drożdże świeże, wodę, cukier, mąkę pszenną, mąkę pszenną pełnoziarnistą, maślankę, sól, olej, jajko, mąkę pszenną oraz otręby owsiane. Przepis znajdziecie na platformie cookidoo, ja już go sobie ustawiłam w moim tygodniu i rozpoczynamy gotowanie. Na początek natłuszczamy dużą miskę olejem i odstawiamy na bok. Kolejno do naczynia miksującego dodajemy 30 g drożdży świeżych, pokruszonych, 200 g wody, jedną łyżeczkę cukru, 10 g mąki pszennej. Zamykamy naczynie i mieszamy zaczyn 5 minut, 37 stopni, obroty, pozycja 1. Otwieramy naczynie miksujące i dodajemy 440 g mąki pszennej, 250 g mąki pszennej pełnoziarnistej, 350 g maślanki, 1-2 łyżeczki soli oraz 1 łyżkę oleju. Zamykamy naczynie i wyrabiamy 2 minuty, pozycja interwał. Gotowe ciasto przekładamy do przygotowanej wcześniej miski.
Ciasto przykrywamy folią spożywczą i odstawiamy na około godzinę do wyrośnięcia. Wyrośnięte ciasto przekładamy na obficie oprószony mąką blat. Ciasto dzielimy na 4 części i z każdej części odrywamy kawałek, który będzie naszym uchwytem miseczki chlebowej. Każdą część formujemy w kulkę, lekko rozwałkowując. Czynność powtarzamy. Ciasto mocno zagniatamy, aby nie było żadnych zagnieceń i wcięć. Ciasto nam wtedy nie popęka. I ostatnia kuleczka. Kuleczki przekładamy na blaszkę wyłożoną papierem bądź matą, tak jak ja mam, zachowując odstępy, żeby ciasto spokojnie mogło sobie wyrosnąć.
Możemy teraz w każdym cieście zrobić małą dziurkę i z kuleczki lekko uformować mały stożek i włożyć do środka. Gotowe chlebki przykrywamy ściereczką i zostawiamy do wyrośnięcia na minimum 20 minut. W czasie wyrastania naszych chlebków rozgrzewamy piekarnik, program góra-dół 200 stopni. Chlebki nam już wyrosły, zobaczcie, jak wyglądają. Malujemy je teraz roztrzepanym białkiem. Chlebki posypujemy jeszcze otrębami. Pieczymy 30 minut, temperatura 200 stopni. Chlebki są już gotowe. Przekładamy je teraz na kratkę w celu ostudzenia.
Przed podaniem z ostudzonych chlebków należy odciąć wierzch i wydrążyć miąższ. Moi drodzy, domowy chlebek, w którym podacie świąteczny żurek, przepis znajdziecie tutaj, nada zupie niezwykle efektowną i odświętną formę. Przygotowując go samodzielnie, na pewno zaimponujecie swoim najbliższym. Zachęcam Was do wypróbowania przepisu, który znajdziecie w opisie tego filmu. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, zostawcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzu, czy kiedykolwiek piekliście chlebek do żurku. Życzę Wam, kochani, smacznego i do zobaczenia!